Cóż, dla nas to był bardzo trudny mecz z dwóch powodów. Pierwszy, tutaj klasa dla, dla gospodarzy, bo myślę, że bardzo ciekawy zespół o dobrych indywidualnościach albo bardzo dobrych na tą ligę. No jeszcze tutaj się może za wcześnie, żeby powiedzieć, niech, niech kolejne kolejki nam dadzą tą odpowiedź. Na pewno dobrze zorganizowany, ale z ważniejszy, drugi powód ważniejszy, że no weszliśmy w mecz, bynajmniej kilku zawodników weszło przestraszonych, mało odważnych, niepewnych siebie, że nogi drżały, nie wiem, może, może skala obiektu dla kilku młodzieżowców była mm, trudna do, do sprostania, ciężko na, tak na gorąco odpowiedzieć, ale na pewno, na pewno jeżeli dwóch, trzech zawodników y, mm, gra gorzej, a dwóch, trzech nie czuje przestrzeni, no to gra się bardzo ciężko i pierwsza połowa była bardzo słaba w naszym wykonaniu, y, ale mm, ogromny szacunek szczególnie dla bramkarza, dla linii obrony i oczywiście pomocników, którzy mm, wytrwali w tym cierpieniu, wytrwaliśmy w tym zero zero i mogliśmy w przerwie troszkę się pobudzić. Oczywiście bardzo ciężko jest ze stanu takiego małego miśka zrobić niedźwiedzia, ale myślę, że jak na możliwości zmiany w przerwie, to, to chłopacy na drugą połowę wyszli już odważniejsi, robiliśmy skoki pressingowe, na pewno w znacznym stopniu, w znacznie większym stopniu niż w pierwszej połowie utrudniliśmy zadanie obrońcom, jeżeli chodzi o rozgrywanie piłki czy, czy, czy wyprowadzanie piłki od swojej bramki i o to też chodziło. No, nie udało się od początku tego zrobić, fajnie, że się udało to w drugiej połowie zrobić. Um, uważam, że nie byliśmy na pewno zespołem lepszym w dniu dzisiejszym, że to Wigry miały sytuacje bramkowe lepsze, szczególnie w pierwszej połowie, ale, ale, ale momentami w drugiej połowie się odgryźliśmy i, i bardzo szanujemy ten punkt na bardzo trudnym terenie. Dziękuję.
Przebieg spotkania, myślę, że zgodzę się z trenerem tutaj gości. Pierwsza połowa, mieliśmy pomysł na to spotkanie, było widać realizację założenie, odbieraliśmy piłkę wysoko, kontrolowaliśmy przebieg spotkania, stwarzaliśmy sytuacje bramkowe, natomiast zabrakło tej kropki nad i, czyli strzelonej bramki. Nie zawsze piłka nożna jest grą sprawiedliwą. W tym meczu nam zabrała dwie punkty, albo my po prostu nie byliśmy na tyle konkretni w strefie finalizacji, żeby te dwa punkty dodatkowo jeszcze dopisać. Mamy jeden, na pewno ten, ten punkt szanujemy, natomiast myślę, że w tym meczu drużyna pokazała, jaki tkwi w, w nim potencjał, pokazała, że, że jest dobrze przygotowana do sezonu i że możemy spokojnie myśleć na, nad następnymi kolejkami.
Pytanie do trenera gości, bo pan zna smak tego szczebla rozgrywek. Wśród faworytów wymieniana była między innymi Legia Druga, Warszawa, Unia Skierniewice, Ł K S Łomża. Pierwsza kolejka pokazała, że ci faworyci poprzegrywali swoje pierwsze mecze. To właśnie jest taka liga, że każdy może z każdym?
No nawet nie wiem, czy Łomża przegrała, jeżeli faktycznie...
Łomża jeszcze nie.
Aha.
Mówię Legia Druga i Unia.
E... Na pewno uważam, że dużo łatwiej na tym szczeblu rozgrywkowym się jest bronić i, i, i e, taką determinacją, zaangażowaniem e, funkcjonować w obronie. E, i, i tutaj myślę, że żaden z zespołów w tej lidze nie ma aż tak klasowych piłkarzy, żeby zdominować takim pozycyjnym przeciwników e, i e, nie dać się kontrować. Bo to jedno jest być przy, w posiadaniu piłki i mieć dominację w, w strefie swojej niskiej i w średniej, a coś zupełnie innego zrobić tą przewagę w bezpieczny sposób i sfinalizować, sfinalizować bramką, więc, więc na pewno ja jestem zdania, że przy dobrym nastawieniu mentalnym i przy takiej powtarzalnej, konsekwentnej grze taktycznej w defensywie wiele zespołów czy faworytów może gubić punkty z niżej notowanymi rywalami.
Dziękuję bardzo. Panie trenerze, jedziecie do Mławy, jedziecie w nieznane?
Na pewno będziemy już teraz, regenerujemy się, ale już od poniedziałku będziemy się do tego spotkania przygotowywali. Myślę, że poziom tej ligi będzie bardzo zbliżony wszystkich drużyn i tak jak tutaj trener wspomniał, dobra organizacja gry w defensywie może mieć kluczową rolę na, na, na zdobywanie, zdobywanie kolejnych punktów. My natomiast pracujemy nad, nad swoją grą. Chcemy, chcemy, żeby nasz model pracy i model gry tej drużyny był widoczny w spotkaniach. Uważam, że dzisiaj wieloma fragmentami nie mieliśmy się czego wstydzić. Wyglądaliśmy nieźle, konstruowaliśmy akcje, strzelaliśmy, stworzyliśmy sytuację, strzelaliśmy na bramkę przeciwnika, zabrakło tylko tej kropki nad i.
Czy Państwo mają pytania?
Czy gra Wigier będzie różniła się tutaj u siebie i na wyjeździe?
Prosimy o nie.
Czy będę, będzie pan dobierał inny skład?
Na pewno mikrocykl treningowy zawsze poświęcamy pod przeciwnika i teraz mamy już ten okres startowy i, i będziemy też analizowali, tak jak chcieliśmy się dobrze przygotować do tego meczu z G K S Wikielec, tak samo będziemy chcieli odpowiednio, optymalnie się przygotować do meczu z Mławą.